Siemaneczko, tutaj Wenta i zapraszam was do odcineczka, w którym zaprezentuję wam mapeczkę ze strony minecraft mapy kropka pl. Tytuł dzisiejszej mapeczki to Magiczne Święta. Autorem mapy jest McHishi. Dobrze, tak więc sprawdźmy sobie na początek ustawienia. Render distance szesnaście minimum, chmury off, dźwięki włączone, Game Mode dwa, Optifine, shadery. Przy nich ta mapa będzie bardzo ładna. Przed nagrywaniem sobie ustawiłem wszystko, e, teraz zasady, e, Game Mode dwa, nie cheatuj, chyba że będzie taka potrzeba. Zostaw diaksa, wpadnij na kanał autora McHishi, zagraj w moje inne mapy, polecam. Nie wychodź poza mapę, ale raczej wszystko powinno być zabezpieczone. Tutaj jeszcze fabuła. Wcielasz się w rolę Michała, który ma dwadzieścia trzy lata, są święta i jesteś zapracowany. Musisz wykonać różne rzeczy. Oprócz tego jest jeszcze tutaj przycisk. No cześć, witaj na mojej mapie świątecznej. Życzę Ci dobrej zabawy na mapie oraz życzę Ci udanych i wesołych świąt. W takim razie możemy zaczynać. Ach, ale śnił mi się super sen. No cóż, pora wstawać. Chwila, chwila, dzisiaj święta. Kurczę, mam dużo rzeczy do zrobienia. Hmm, może na początek dnia obejrzę sobie śnieżne igrzyska śmierci. Lecą one tylko raz w roku w Wigilię. Zabieram się za oglądanie. Hmm. I tutaj możemy włączyć telewizor, tak? Witam na tegorocznym turnieju Śnieżne Igrzyska Śmierci. Pamiętajmy, że jest to tylko raz w roku. Jeśli dzisiaj uda się Adamowi, dostanie sto tysięcy złotych. Adam, czy chciałbyś nam coś powiedzieć? Hach, dziękuję za zaproszenie oraz pozdrawiam moją rodzinę, która kibicuje mi przy telewizorze. Okej, pozdrawiamy rodzinę Adama. I teraz pytanie do ciebie, czy jesteś gotowy? No jasne, zaczynajmy. Okej, w takim razie przełączamy już kamerę na tor, który w tym roku przygotowała nam firma Extra M C Projekt. Pierwszym zadaniem Adama jest wyjście z śnieżnego labiryntu. Start za trzy, dwa, jeden.
No i szukamy wyjścia. E, taktyka jest taka, aby e, trzymać się lewej strony i na pewno w ten sposób uda mi się gdzieś dojść. Bo taka taktyka zazwyczaj działa, no chyba że coś będzie akurat ukryte na środku mapeczki. A raczej wątpię. I chyba gdzieś doszłem. Patrzcie, już go widzimy. Adamowi udało się przejść śnieżny labirynt. Adam musi teraz przejść tor przeszkód i wskoczyć do portalu. Jeśli wykona to zadanie, wygra okrągłe sto tysięcy złotych. Oho, no to troszkę skakania. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić za pierwszym razem. Tą sto osiemdziesiątkę może sobie pominę. I teraz mogę skakać dalej. No tego mi się na pewno nie uda przeskoczyć. Dlatego robimy tak. Tego również nie przeskoczę. I teraz prosto do portalu. Adamowi się udało, wygrywa okrągłe sto tysięcy złotych. Brawo! No, ludzie mają naprawdę duże szczęście. Dobra, muszę wykonać rzeczy z listy, która jest w magazynie, na drugim piętrze. W skrzyni powinny być też pieniądze na kupienie rzeczy potrzebnych na święta. Oczywiście zmieniamy teraz tryb. No i idziemy na to drugie piętro. Są trzy skrzynie, lista rzeczy oraz trzydzieści pięć złotych. Upiecz trzynaście ziemniaków, siedem schabowych oraz dwa kurczaki. Pojedź na zakupy i kup ciasto makowiec, dwadzieścia ciasteczek oraz Coca-Colę. Pieniądze są w skrzyni. Gdy zrobisz dane rzeczy, fabuła ruszy dalej.
No dobrze. To zobaczmy, co mamy wtedy na dolnym piętrze. Powinna być tutaj kuchnia i kuchnia jest. Tu jest taka skrzyneczka, w którym są patyki. Yy, zróbmy pierwsze zadanie z listy. Yy, są ziemniaczki, ok, piecyk jest. Yy, w lodówce coś jest. Są kurczaki oraz woda. siedem schabowych, ok, więcej wody. I zadanie jest takie, aby to po prostu upiec. No to pieczemy. No dobra, jedzenie przygotowane. Kurczę, ale to ładnie pachnie. No dobra, muszę jechać na zakupy. Samochód stoi przed domem. Rozejrzyjmy się po działce. Obszedłbym ten cały dom. Jak on tutaj wygląda. No dobrze. I teraz możemy stąd faktycznie pójść do tego samochodu i pojechać na zakupy. Aha, i tutaj jest przycisk. Okej, już na miejscu. Rzeczy, które muszę kupić, mam napisane na liście. Tak przy okazji sobie zobaczę drugie auteczko, czy tutaj nic przypadkiem w środku nie ma. No i idziemy do Złotej Rybki. Tak się nazywa ten sklep. Dzień dobry, dzień dobry. dwadzieścia ciasteczek, jedną Coca-Colę oraz makowiec. Gdzie jest makowiec? Tutaj jest. Podchodzimy do kasy. To wszystko? Tak. Okej, razem będzie trzydzieści pięć złotych. Proszę. No i idealnie. Możemy wybierać się do domu. Do widzenia, wesołych świąt. Wesołych świąt.
To idealna pora, aby pojechać do domku. Szef do mnie dzwoni. Odbiorę. Halo? Dzień dobry, musi pan przyjechać dzisiaj do pracy. Ale jak to? Mam dzisiaj wolne. Niestety pociąg zmienił termin i przyjeżdża dzisiaj. Wszystko jest w pana rękach. Proszę przyjechać i dostanie pan awans. Dobrze, będę za pół godziny. Wesołych świąt. Wesołych świąt. Wykop dwadzieścia sztuk złota i żelaza. No dobrze. To się rozglądajmy tutaj za złotem oraz żelazem. I tego i tego po dwadzieścia sztuk. To pomieszczenie jest już obadane przeze mnie. I tak powoli się kierujemy do przodu. Nareszcie w domu. No kto znowu? O, to mama. Halo, mamo. Cześć, synek, słuchaj, przyjechałbyś do dzieci, musimy jechać na zakupy. No przyjadę, pewnie, a o której będziecie u mnie? Niedługo, od razu jak przyjedziemy z zakupów. No dobra, to ja jadę do dzieci, cześć. No pa. No dobra, już na miejscu, dzieci pewnie są w domu. O, cześć. Siemka, Michał, cześć brachu. Rodzice już pojechali? Tak, z jakieś dwadzieścia minut temu. Ej, Michał, pobawisz się z nami w chowanego? Tak, Michał, proszę, proszę, pobawmy się na podwórku. Ech, no dobra, zagrajmy raz. Okej, to ty szukasz, hihi. Znajdź Wiktorię i Szymona.
O, tutaj coś jest. Zejście na dół. No nie, co tak szybko? Okej, tego się nie spodziewałem, że takie wejście będzie. To w takim razie drugiego wejścia też poszukam troszeczkę po ściankach. Bo faktycznie na nic innego nie wpadnę. I faktycznie było drugie takie wejście. Brachu, dobrze szukasz. No dobra, co by teraz porobić? Teraz tylko czekać na rodziców. Dzieci bawią się w iglo. W sumie to mam straszny bałagan w domu. Pasowałoby zniszczyć te pajęczyny. Zniszcz pajęczyny, musisz mieć je w ekwipunku. dwadzieścia. No to bierzemy się za sprzątanie. Ale tutaj faktycznie troszeczkę zaniedbałem tutaj porządki domowe. I no troszeczkę tych pajęczynek tutaj się uzbierało. Ale faktycznie no, na święta trzeba trochę posprzątać. Chociaż ten raz w roku. Chociaż raz w roku niech dom tutaj lśni. Kurczę. Tutaj wydaje się w miarę czysto już. Tutaj również już posprzątałem. Zobaczmy na dworzu. I faktycznie jeszcze tutaj z parapetów muszę zmieść troszeczkę z ścian. No dobra, posprzątane. Pójdę zobaczyć do dzieci, co robią.
I jak? Dobrze się bawicie? No właśnie nie, strasznie nam się nudzi. W sumie to mam pomysł. Zagrajmy w świąteczne wyzwanie. Tak, będzie super. Ech, niech będzie. Może nie będzie takie złe. A tobie się jak zwykle nic nie podoba. Zamknij się. Ej, dobra, nie kłóćcie się, bo zaraz w nic nie będziemy grać. Dobrze, już nie będziemy. Witaj w świątecznym wyzwaniu. Musisz przejść dwa etapy gry. Jeden etap to znalezienie trzech prezentów, drugi etap to quiz świąteczny. No to zaczniemy od pierwszego etapu. Odnajdź trzy prezenty. Głowa gracza. Okej, czyli mamy jeden prezent. No dosyć mocno ukryty, nie powiem, że nie. Bo tego bym się sam nie spodziewał, że tak mocno jest coś ukryte. Okej, jest i drugi prezent. No i został tak naprawdę tylko jeden do znalezienia. No i faktycznie, na drzewie. No i teraz etap drugi, czyli świąteczny quiz. Jak nazywał się pierwszy renifer Mikołaja? Rudolf. Ostatecznie. W jakim kraju mieszka święty Mikołaj? W Laponii. Ile dań je się na wigilijnym stole? Ostatecznie dwanaście. Popularną lekturą świąteczną jest? Oczywiście, że opowieść wigilijna. Ile reniferów ciągnie sanie Mikołaja? Mm, reniferów było dziewięciu. Nie? Reniferów było dziewięciu, ale przycisk nie działa, dlatego też, nie wiem, kliknę sześć. Albo kliknę dwanaście.
Cześć Michał. O, nareszcie jesteście. No dobra, to możemy zaczynać. Dziękuję za przejście mojej mapy. Mam nadzieję, że Ci się spodobała. Będę Ci wdzięczny, jak zostawisz diaksa oraz skomentujesz mapę na minecraft mapy kropka p l. Mapa budowana trzy tygodnie. Tak więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Tak więc zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!